Jestem sobie na Brookhaven RP i ktoś mnie dodał o niku Hater Bartiego 01 i to jest mega podejrzane. Ten hater tutaj jest. W ogóle on ma jakąś swoją grę. Nagrywam. Nagrywam takie. Ej, dobra, tu jest jakiś hater. To jest on w ogóle. Matko jedyna, boję się jego, nie? On ma nawet swój kanał na YouTubie, co z tego widziałem. Matko jedyna! Co się tutaj odwala? Co się tutaj odwala? Nie, i gdzie ja mam uciekać? On ma też swoją grę na Robloxie. W ogóle zostawcie suba i lajka do mnie. W ogóle zostawcie, widzowie, suba i lajka, bo dobijamy już 30 tysięcy subów. I patrzcie, teraz robię wielki skok. I idziemy do gry. Idziemy do gry hejtera, jak zrobię wielki skok. W ogóle zapomniałem wam o nim powiedzieć, o jego profilu na Robloxie. To jest mega sus w ogóle. Ma swój profil na Roblox. To jest jego profil, możecie go dodawać i ja już idę do jego gierki. Dobra, pyk, hejter Bartiego. To jest ta jego gierka. Ej, co to jest? Dobra, ej, on jest nagle... Ej, nagle zrobił się offline. Co jest? On już nie gra chyba w Brookhaven. Hater Bartiego. Dołączamy. Wy też możecie sobie do tej gry dołączać. Nazwa Hater Bartiego. Ja już widziałem ogólnie tą grę, ona jest mega dziwna. Ciekawe, kiedy zrobi update. <gasps> Dołączył. Hater dołączył. Hater dołączył. Ja, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja mu napiszę, że czego chcesz. Czego chcesz? Czego chcę? Ej, tu. Ej! Wam Wojtas! Nagrywam. Wojtas, siema. Czemu tu jest jakiś inny hejter? Nie wiem. To jest jego gra.
Nie, tu jest jakiś zniszczę Bartiego, ten taki nubek zgliczowany. Oni tu są. Wojtas Miko, w ogóle dodam go do znajomych. Czemu ja go nie mam? A, bo nie miałem go w ekipie i to było sas. Widzowie tutaj w ogóle widzowie. <laughs> Widzowie tutaj w ogóle są widzowie na serwerze. I no, idziemy, zrobimy swój prywatny serwer. Oni mówią, że będą do prywatnego serwera dołączać, ale no, widzowie mnie już denerwują. Cały czas tu są, a tu jakiś hejter grasuje, a i tu widzowie się mogą. Dobra, nie, tutaj on ten hejter jest. Pisze ten, uśmiechniętą ten. Dobra. I tu w ogóle, ej, ten domek, tu jest ten właśnie ten hejter i tam na dachu, na wejściu, jak się wchodzi, to też jest ten hejter, zobaczcie. Tutaj mega mrocznego skina w ogóle, nie? I tu jest mega sas w ogóle. Tu jest jakiś... Czekajcie, bo teraz wojanka pije. Głupek. Głupek, ej no real, głupek to jest. Mój zniszczyć Bartiego. Spadaj na drzewo. Zniszczyć Bartiego. Spadaj na drzewo. Herel. <laughs> No dobra. Sprawdzę, czy ten hejter jest na serwie. Jest. Jest! Gdzie, ej, tylko gdzie? O, tutaj jest, tutaj jest. Już uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. To było mega sas. Team, witaj. O nie, nie. Takich żartów to już jest koniec. Jakiś witaj mi tu pisze. Na końcu filmu wam pokażę jego kanał. Trzeba zresetować film, bo... Ej, dobra, widzowie, czy... Co? Co? Ty nie... Ty nie... Ej, co tu robi? A może da sobie nick... Ej, dobra. Tu ten hejter wbił, a ja może dodam tego do... Co się odwa... Szymon! Co to jest mój brat? Co? Ej, kto to jest? Kto to jest? Widzowie.
Ej, co jest? Dobra, ej, jakiś brat. Ej, to jest ten hejter ze starej teny. To jest ten stary hejter. Dodaj do znaj. To mój kuzyn. Jeśli nie wiecie, kto to prześladowca Funy Ferl, Funy, no to właśnie. Aha, mega rzecz się odwa. Bo ten hejter właśnie tu gra. W tą grę hejter podłoga Barty. Musimy zmienić trochę awatary. Nagrywam. Ja nagrywam. Żeby nas odróżniali. Ej, oni muszą sobie jakieś awatary zmieniać. Ej, to jest mega sus w ogóle, co oni robią? W ogóle zauważyłem, że ten... Siema widzowie, a tu nic jest. Jakby co, może znajdę coś za free. I ten... Co? Tak. Matko jedyna. Bart, już wyjechałem. Gdzie? Ej, bo Szymon w ogóle jest w tym, jak to się nazywa? W Niemczech u kuzynów i ja mam w ogóle wojankę i Szymon by chciał go zobaczyć. Widzę cię. Co, Barty, gdzie twój... Nie. Nie. Co? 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 Do ciebie! Yeah. Szymon już do mnie leci. Matko, ej, dobra. Hejter to jest nienormalny. I w ogóle są dwóch hejterów. Nie, ale ten ma w ogóle... Ej, tu jest przekreślony ja, ale mój stary skin tu jest przekreślony. Co się dzieje? Pomogę ci, jak będą pod twoim domem. Okej. No. Zhakuję. Jest. Ja mega chcę tu w tym odcinku i zostawcie w ogóle suba na tym kanale, bo domijamy 30 tysięcy. A. I ej, w ogóle jak ten hejter zmienił sobie kolor? Przecież wcześniej miał tutaj fioletowy hejter Bartiego 01. A teraz ma dziwne.
<coughs> Może już pokażę wam kanał tego hejtera, bo to jest to jego gra. Idę wam pokazać jego kanał. Dobra, jestem na YouTubie. Hejter, podłoga Bartiego. Ej, to ten stary hejter ktoś. Tak, to jest on. To te filmy i dowód, że on jest na komputerze. To nie ja. Patrzcie, on jest na komputerze gra. To jest właśnie on przedstawia grę. On gra na komputerze. To jest mega sus. Ma jeszcze animację. O Jezu. Boję się wam tej animacji pokazywać, nie? Ona jest mega cringe. Nie jest cringe'owa, ale jest... Macie to wszystko teraz zamazane, bo nie chcę wam tego pokazywać, naprawdę. Będziecie to mieli zamazane. O, teraz to już macie zamazane, nie? Co ten hejter mi tu robi? Sami możecie wbić na jego kanał. U, masakra. Ten hejter ma już dwa suby. Możecie też go subskrybować. W ogóle wbijam do jego gry. Ej, widzowie, zauważyłem, że jest jakiś update w grze hejtera. Co jest? Co tu się odwala? Dobra, nagrywam. Nagrywam. Co tu się odwala? Ej, co tu się odwala? Hejter, mój brat. Ej, on tu jest na serwerze. Ej, co to jest? Ej, co? Fajny domek. Ej, co to jest? Ej, tu tak wszystko oświetla. Ej, co to jest za twarz? Ej. Ej, czekaj. Ja uciekam stąd. Co tu się odwala? Co tu, czemu coś... <gasps> Czy, ej, tu jest jakiś napis, czekajcie. Co to za napis? Czekaj, co? Jestem u Bartiego w prawdziwym życiu. Nie. Zobacz. Nie. Jestem przecież sam w domu. Czekajcie, tylko się Wojanka napije, bo on daje mi moc, nie? Wojanek, ale jakoś się do Wojanowic jeszcze nie. Chciałbyś być w tej grze? No, zawsze? Nie. Nigdy z niej nie wyjść. Co?
Nie, ej, tu jest jakiś ten. Ej, to chyba jest z Doorsów, nie wiem. I tu jest normalnie ten hejter, tu jest mój brat. To co tu taki jasny, ten domek stał się różowy. Sprawdzę na jego kanał, czekaj. Przyszło mi powiadomienie. 10 minut temu wrzucił film. Hejter. Odpalam to. To ej, jestem ja. Ej, co jest? Ej, obrót kamery. Ej, to jest w Roblox Studio robione, no chyba. Normalnie, to chyba w tym czasie on ten update zrobił. Tu jest ten hejter. I co jest? Dobra, to jest grube. Dobra, to już na tyle w tym filmie. Powodzenia, subujcie i nara, Sigmy.